Hej, witajcie już w 11 odcinku WotHacków, standardowo 10 odcinek oraz 12 będzie dostępny na kanale Uryśka, gdzie Was serdecznie zapraszam. A my przechodzimy do pierwszego wothacka na dziś, czyli boost na klasztorze. Jest to fajny element na tej mapie, przesłał tutaj mi widz na fanpage'u Meksko, zapraszam do polajkowania fanpage'a, jeżeli tego nie robicie. I jeśli chcecie wysłać jakieś wasze powtórki czy coś, to śmiało nadsyłajcie, czy to właśnie na fanpage'u, czy to na mailu. Staram się te najlepsze powybierać. No i tak jak możecie zauważyć, Chieftainem możemy przejechać sobie przez tą wodę, co nie jest zaskoczeniem, ale większym zaskoczeniem jest właśnie tutaj ten przejazd, bo zobaczcie, że jeśli dobrze się poustawiamy, to jesteśmy w stanie wjechać z powrotem na tą półkę i to ma naprawdę ciekawe i fajne zastosowanie. Oczywiście to można zrobić trochę szybciej, mi się udało to zrobić, ale i tak jest dosyć tutaj dobre tempo. No i teraz przechodząc do takiego zastosowania, popatrzcie mniej więcej na taką sytuację, w której gramy sobie takim, załóżmy Batchatem, czy jakimkolwiek medem. No i jedzie nas taki AMX-50B. Oczywiście nie jesteśmy w stanie go skończyć na magazynek. Wymieniamy się, co prawda jeden za jeden wymiana też <laughs> jest najlepsza, ale tutaj nie o to w tym chodzi. No załóżmy, że tutaj oddajemy cały nasz magazynek lub kilka strzałów i jesteśmy zmuszeni do tego, aby zjechać na dół. No i teraz przeciwnik totalnie nie spodziewa się tego, że będziemy mogli wjechać tutaj z powrotem i będziemy takim sporym elementem zaskoczenia tak naprawdę, ponieważ przeciwnik już spuszował tą flankę dalej najprawdopodobniej, a my mu wyjedziemy na plecy i to się właśnie w takim losowym scenariuszu wydarzy. Wyjeżdżamy na plecy takiego Mixa, kończymy i mamy bitwę na przykład wygraną. Drugim wothackiem na dziś jest magiczny krzak na mapie Paryż. Otóż nie ten krzak, który jest bezpośrednio przede mną, ale ten troszeczkę dalej ma po prostu tekstury o wiele większe, których nie widzimy i dzięki temu ten AMX-50B nie jest w stanie nas zaświecić, co jest naprawdę komiczne. Otóż ten krzak, przez który przeszedłem, właśnie o niego nie chodzi, tylko ten krzak, który jest właśnie przede mną. Zobaczcie, ja tak naprawdę go używam i teraz przeciwnik mnie nie zaświecił, ja go zaświeciłem, cofam się, używam tego podwójnego krzaka, no i sobie strzelam bez problemu, bez spota w tego AMX-50B. No jest to coś naprawdę komicznego i znaczy, że on też mi znikł i muszę podjechać bliżej, używam znowu tego krzaka, no i teraz będę się znowu cofać. Tutaj akurat nie cofnąłem się zbyt za bardzo, dlatego zostałem chyba zaświecony, tak się właśnie stało, ale gdy cofniecie się troszeczkę dalej i użyjecie tego krzaka dalszego, no to wtedy spota nie dostaniecie, ponieważ mi właśnie tutaj znowu przeciwnik zniknął. No teraz zobaczcie drugą perspektywę.
Możecie zaobserwować, że ten AMX-50B jest normalnie wychylony i wszystko tutaj po tej linii powinien zaświecić, ale tak się nie dzieje właśnie ze względu na tekstury tego bliższego krzaka. Nic tutaj chyba jeszcze nie mam co dodawać, po prostu warto zapamiętać ten trik, może się bardzo często przydać w bitwach losowych, ponieważ tutaj często te czołgi się wychylają, no i to tyle. Teraz trochę bardziej ekstremalny trik, ponieważ jego zastosowanie naprawdę nie jest aż tak użyteczne jak tych dwóch poprzednich. Zobaczcie, EBR-em jesteście w stanie wskoczyć tutaj do tego okna na Ruinbergu, co jest no, dosyć interesujące, jednak mimo wszystko nie spodziewam się, abyście mogli często z tego korzystać. Mimo wszystko daję to po prostu do informacji, może się komuś gdzieś kiedyś przyda. A ja się z wami będę żegnać, dzięki tutaj za oglądanie i na koniec jako truskawkę na torcie zostaje wam zastosowanie tego triku przez pewnego streamera.